W tym wideo pokażę Wam, jak stworzyć wizytówkę grupy Nordic Walking na portalu nordicwalkingpoland.pl. To bardzo funkcjonalne narzędzie, bardzo duże narzędzie, w którym możecie dodawać swoje zajęcia, dodawać szkolenia, na które ludzie mogą się zapisywać. Dodatkowo, oprócz tego, że możecie kilka słów o sobie tutaj powiedzieć, stworzyć takie całe portfolio, dodajecie członków swojego zespołu, dodajecie aktualności, żeby każdy wiedział, co u Was się na bieżąco dzieje. Dodatkowo możecie wrzucać filmy, możecie wrzucać zdjęcia do galerii zdjęć bez żadnych ograniczeń. Jesteście na mapce w określonym miejscu i też macie partnerów, których możecie uhonorować tym, że znajdą się na waszej stronie i będą tutaj widnieć. Też możecie zbierać zapisy do newslettera. No to co? Działamy. Zatem, żeby taką stronę stworzyć, musicie mieć konto na Nordic Walking Poland, to jest najważniejsze. Jak już macie konto, zrobiony profil instruktora, no to w takim razie klikacie zaloguj się i tutaj wpisujecie swoje dane. Jak już się zalogujecie, no to trzeba przejść do czegoś takiego, co jest edycją wizytówki. Ja tutaj przygotowałem dla Was stronę, na której będziemy pracowali dzisiaj i na tej podstawie pokażę Wam dokładnie, jak każdy element działa. Zatem bierzecie menu i klikacie edytuj wizytówkę. Edytuj konto jest opcją dla edycji informacji o instruktorze, a edytuj wizytówkę jest opcją dla edycji grupy. Zatem klikamy edytuj wizytówkę i tutaj jest nasz panel. I wybieramy, jak ma się nazywać nasz team. To jest bardzo, bardzo proste. Wpisujemy go sobie tutaj. Tutaj mamy edytor, prosty edytor HTML, w którym możemy dodawać zdjęcia, które da się wgrywać na serwer i robić proste zabiegi graficzne, czyli możecie sobie coś pokolorować na przykład i też powydzielać odpowiednie miejsca. Tak to tutaj wygląda ten panel z tym kolorem żółtym. Więc tutaj nie ma dużo do tłumaczenia. Jest e-mail kontaktowy, który no, trzeba podać, żeby był z Wami kontakt jakiś i dokładny adres. Ten adres warto wpisać właśnie z miastem też i z numerem domu, w którym to się znajduje, albo z jakimś tam regionem, dlatego że system automatycznie wyłapuje ten i sczytuje ten adres i go przekazuje tutaj niżej na mapę, więc jest to bardzo fajna sprawa. Dalej macie zdjęcie i jak najedziecie sobie na pole i ja tutaj mam edytuj, ale tak normalnie macie dodaj zdjęcie, wybieracie zdjęcie ze swojego dysku, jakie tam Wam się to zdjęcie podoba i wtedy klikacie wybierz i w tym momencie jest taki pasek jakby automatycznie dostosowany do strony, ale możecie go w razie czego sobie tutaj zmieniać dowolnie. I wtedy klikacie wytnij i użyj. Ja tutaj akurat Drużyny obornickiej nie będę wstawiał nam na profilek, ale generalnie jak klikniecie wytnij i użyj, to wtedy pojawi Wam się to zdjęcie tutaj na razie w tym miejscu, a potem jak zapiszecie też tutaj u góry z pieczątką NWPL i z podpisem Marco Cantanevy. Dalej mamy coś takiego, co jest no dość proste, to regulamin grupy, więc jeżeli Wasza drużyna ma jakiś regulamin, to wklejacie sobie tutaj plik PDF najlepiej w to miejsce, wybieracie też z dysku, otwiera Wam się panel i wybieracie co chcecie. Dalej jest coś, co no jest niejasne na samym początku, jak się tylko na to spojrzy, się nie prześledzi całej strony. Jest to intensywność zajęć. No bo zobaczcie, jak po lewej stronie macie dużo różnych paneli, macie też panel zajęcia i możecie dodawać zajęcia, co jest bardzo fajną, bardzo ważną sprawą, bo wtedy mogą być regularne zajęcia na przykład i możecie mieć informację o tym, że co wtorek spotykacie się w taki i w takim miejscu, ale przy tych zajęciach ustalacie sobie, jaka jest ich intensywność i to właśnie służy do tego. Zatem możecie wpisać, że są bardzo trudne, łatwe, średnie albo jakkolwiek inaczej to opisać zajęcia dla początkujących czy dla kogoś innego i to właśnie potem będziecie wybierali. Do tego sobie przejdziemy przy zakładce zajęcia. Dalej, jak mamy ID konta przelewy, to jest funkcja, która w tym momencie ona jeszcze nie działa, ale ona niedługo będzie działać, niedługo będzie można robić płatności przez stronę Nordic Walking Poland i jeżeli wasze zajęcia będą płatne, będziecie mogli przyjmować pieniądze w ten sposób, wtedy wystarczy się zarejestrować. Dalej mamy pole dane kontaktowe i tutaj wpisujecie swoje dane i to są te dane, które będą się wyświetlały tutaj na dole. Widzicie? Tutaj w prawym dolnym rogu.
Poniżej są dane kontaktowe podstrona i w tym miejscu mamy dane, które wyświetlają nam się na tej zakładce tutaj kontakt. Jak sobie klikniecie, to widzicie, że tutaj jest najlepszy team pod słońcem na podstronie i to możecie dostosować dokładnie do tego, co chcecie. Czasami dokładny adres korespondencyjny na przykład można tutaj wpisać. To jest ta zakładka.
I dalej jest adres URL. To jest coś, czego nie możecie uzupełnić sami, tylko ten adres URL nadaje Wam administrator w momencie, kiedy zaakceptuje Waszą stronę. Więc no po prostu to jest dodawane na zasadzie nazwy drużyny i ta drużyna, ta grupa jest potem w pasku URL. Więc to się potem zmieni. W razie gdyby Wam coś nie pasowało, możecie do nas napisać i my to będziemy poprawiać. No i klikacie opublikuj na stronę i tutaj to pole aktywne macie puste na samym początku i dopiero w momencie, kiedy zostanie to zaakceptowane przez administratora, ta informacja, no to wtedy ta cała strona, no to wtedy ona będzie jakby widoczna dla publiczności, dla wszystkich na zewnątrz, a no po prostu możecie sobie wcześniej ją przygotować w całości, no ale po prostu administrator musi to zaakceptować, żeby zobaczyć, czy wszystko jest w porządku chociażby. Dalej jest coś takiego jak klucz API Google i ID playlisty. Jeżeli wejdziecie sobie na przykład Tutaj mamy drużynę Marsz po Zdrowie. Drużyna Marsz po Zdrowie ma filmy wideo, widzicie z lewej strony. No i te filmy wideo, one się nie biorą znikąd, one są na YouTubie i one muszą być na YouTubie i to są filmy, które są dodane przez Marsz do Zdrowie do swojej playlisty. Żeby one mogły się zgrywać ze stroną, żeby ta playlista mogła być wyświetlana, potrzebny jest klucz API Google i ID playlisty. Niestety uzyskanie ich nie należy do najprostszych zadań, ponieważ musimy wejść w konsolę Google i w tej konsoli wygenerować klucz API, ID playlisty przekopiować. To jest kilka kroków, troszeczkę za dużo pracy, żebyśmy pokazywali to w tym momencie na wideo. Jeżeli chcielibyście dodać te filmy do swojej strony, do swojej wizytówki, napiszcie po prostu do nas maila na instruktor@nordicwalkingpoland.pl, pokierujemy Was dokładnie i pomożemy w wygenerowaniu tych kluczy. I potem po wszystkim klikacie zapisz. Jak jest zapisane, jest elegancko, wszystko nam działa, jest informacja, że zmiany zostały zapisane. Zatem to była zakładka o nas. Teraz przechodzimy do zakładki Newsy. Druga rzecz. W zakładce Newsy jest to, co pojawia się dokładnie w tym miejscu. Tutaj jest aktualności, newsy i jak sobie klikniecie w taki news, to on wygląda następująco. Jest jedno duże zdjęcie na samym początku, dalej mamy jeden tekst troszeczkę grubszy i drugi tekst troszeczkę mniejszy, czyli tak naprawdę lead i całą resztę treści. I żeby to wszystko zrobić, to klikacie sobie dodaj newsa i w tym momencie otwiera Wam się panel, gdzie macie tytuł, krótki wstęp, treść i obrazek. I jak chcecie, no tytuł możecie wpisać jakikolwiek tak naprawdę, krótki wstęp i treść. Tak samo treść dopiero możecie edytować pod względem graficznym, tak samo jak w zakładce o nas ten wasz cały opis. Jak dodajecie obrazek, to też można wybrać plik po prostu ze swojego dysku. Tym razem weźmy tutaj sędziów Nordic Walking Poland i też automatycznie oni są wykadrowani. Możecie to sobie zmieniać, ale to jest rzecz domyślna, więc generalnie tego możemy się trzymać. No i tutaj już jest i klikamy tylko, żeby było zaznaczone opublikuj, więc ja Wam pokażę, jak taki news wypełniony wygląda, bo można news oczywiście edytować w każdej chwili i wygląda to tak, że mamy tytuł, krótki wstęp, treść. Nie jest to nic specjalnie trudnego. I za każdym razem klikamy zapisz też, jeżeli chcemy zrobić zmianę. Ok, to była zakładka newsy, teraz zakładka szkolenia. W zakładce szkolenia to jest to, co mamy widoczne na stronie naszej głównej grupy. Tutaj mamy zajęcia i szkolenia. Szkolenia są o tyle ważne, że takie szkolenie, jak się doda, ono ma to tutaj duże zdjęcie, które jest wyświetlane jako zdjęcie w tle na naszej stronie głównej. Zobaczcie, widzicie, tutaj z tyłu jest ten zameczek i ten zameczek to jest zdjęcie, które jest w szkoleniu, więc nawet jeżeli nie robicie żadnego szkolenia, tylko prowadzicie sobie regularne zajęcia, warto dodać jakieś szkolenie, które się nazywa jakkolwiek, ustawić je, żeby było na przykład na 2025 rok i pisać tam cokolwiek tak naprawdę, ale żeby było zdjęcie, żeby to się wyświetlało, to zdjęcie tutaj z tyłu, żeby nie było pustej przestrzeni. Zatem już wypełnione szkolenie wygląda w ten sposób.
Tutaj jest data, oczywiście jest też informacja, którą sobie możecie uzupełnić. Możecie zobaczyć na mapie, bo jest też adres. Tutaj mam zaznaczoną web akurat w tym momencie. I co bardzo ważne, każdy może na to szkolenie się zapisywać. Jak ktoś Wam się tutaj zapisze na to szkolenie, zaznaczy checkboxy, które też ustalacie, też sobie wybieracie, jakie mają być, ustalacie kwotę, jaka ma być kwotą płatności i wszystko jest pięknie. Dostajecie wtedy po zapisaniu się maila na swój adres mailowy, że wszystko jest zrobione, dopięte na ostatni guzik i wszystko może działać. Zatem takie szkolenie, żeby zrobić, to mamy tutaj przycisk Dodaj szkolenie i otwiera nam się cały panel szkolenia. Ja Wam pokażę, jak wygląda taki wypełniony panel. To jest to samo, co widzicie po kliknięciu Dodaj szkolenie. No i dodajecie sobie nazwę szkolenia, oczywiście krótką treść, długą treść. Pamiętajcie, żeby jak macie krótką i długą, to żeby jej nie powtarzać, tylko żeby tu i tutaj była inna, no bo ona będzie się wyświetlała te dwa razy, a tego byśmy nie chcieli. Ustalamy datę i godzinę, można wybrać sobie z kalendarza. To jest taka opcja. Ustalamy obrazek. Warto, żeby on był w dobrej rozdzielczości, żeby był prostokątny. Dokładnie dodawanie jest takie samo jak przy poprzednich obrazkach, czyli wybieramy plik i on też nam się tutaj będzie kadrował. Zobaczcie, jest drużyna Nordic Walking i tak samo mamy pewien kadr, który możemy sobie ustalić. Ja go tutaj w tym momencie wezmę, pokażę Wam, jak to wygląda. Ustalacie cenę i ustalacie miasto, dokładny adres i też automatycznie mapa to zaczytuje, automatycznie system to zaczytuje. No i zobaczcie, zmieniłem teraz tło z tyłu, więc sobie tutaj odświeżę i mamy tę całą ekipę zamiast zamku, no bo właśnie to, co jest w szkoleniu, tutaj nam tworzy tło naszej strony. Widać, nie? Wszystko jasne.
Do szkoleń można dotrzeć jeszcze w innym miejscu. Tutaj u góry jest ten taki pasek, o nas, zajęcia, szkolenia. Te właśnie trzy zakładki dotyczą Waszej strony. Zatem jeżeli klikniecie w szkolenia, no to pojawi Wam się tutaj lista tych szkoleń, które dodaliście w takiej formie. Ja Wam pokażę, jak to będzie wyglądało na stronie Marsz po Zdrowie, która ma wypełnione więcej tych szkoleń. No i zobaczcie, i tutaj macie dostęp do wszystkich szkoleń po kolei, do każdego możecie wejść, do tych, które są uzupełnione.
Zatem to była zakładka szkolenia, ale zakładka szkolenia ma też dodatkowe opcje, bo jak widzieliście tutaj przy samym szkoleniu naszym, była przy zapisaniu się były checkboxy. Te checkboxy możecie sobie wybierać, bo czasami możecie chcieć, żeby ktoś nie miał przeciwwskazań lekarskich do uprawiania sportu, innym razem jakieś kwestie RODO, cokolwiek sobie wymyślicie, to wszystko możecie skonfigurować. I to jest dokładnie tutaj mamy szkolenia checkboxy z lewej strony. No i szkolenia checkboxy to są checkboxy, które sobie dodajecie. Checkbox 1 i checkbox 2, czyli dokładnie te rzeczy. Zapłać w trakcie szkolenia to jest taki checkbox, który jest tutaj zostaje, jest jakby automatycznie. Zatem, żeby dodać checkbox, dodajecie nowe pole i w tym momencie tu nie ma dużo, dużo opcji. Wpisujemy sobie Checkbox 3 na przykład i pozycję mieliście 1, 2, no to 3, tutaj chodzi o to, żeby była odpowiednia kolejność i w takim razie już mamy checkbox trzeci i ten checkbox trzeci nam się w tym szkoleniu odpali. Te checkboxy dla każdego szkolenia będą takie same i to jest ważna, ważna rzecz. I widać, nie? Że już są. Zatem tak, dalej mamy coś takiego jak aplikacje szkolenia i aplikacje to są zgłoszenia. W tym momencie na to szkolenie się nam nikt nie zgłosił, ale jeżeli byśmy się zgłosili tutaj, no to możemy się zgłosić. Ja tutaj pozaznaczam wszystkie checkboxy i zaraz zobaczycie, jak taka aplikacja wygląda. Dostaje się maila wtedy, że coś takiego się wydarzyło i w tym momencie już powinno się pojawić. I widzicie, że Adrian Sosnowski się zapisał, numer telefonu, wszystko jest tutaj informacja pełna, dostaje się ją też na maila, więc jest elegancko. No i to są te aplikacje, czyli tak naprawdę zgłoszenia. To była zakładka szkolenia, teraz przechodzimy do zakładki zajęcia. Zakładka zajęcia to jest zakładka, która jest tą taką zakładką podstawową, od razu widoczną, jak jesteśmy na swojej stronie. Więc tutaj macie zajęcia, które prowadzicie albo regularnie, albo jakieś tam okazjonalne rzeczy, co chcecie tak naprawdę, ale to są takie rzeczy mniejsze, powiedzmy, niż szkolenia. No i ja mam ustalone zajęcia numer 1, które mi się powtarzają. Zobaczcie, powtarzają mi się co tydzień. I tego nie muszę ustawiać tak, że co tydzień zmieniam tutaj zajęcia, tylko właśnie dostałem maila, jest powiadomienie, że nowe zgłoszenie do uczestnictwa w szkoleniu, bardzo fajnie. I w tych zajęciach, jak klikacie dodaj zajęcia, no to otwiera nam się panel z zajęciami, dajecie nazwę zajęć, treść, czyli opis cały, data rozpoczęcia i data końca. Tak naprawdę ta data końca musi być zawsze po dacie rozpoczęcia, ale ona się nigdzie nie wyświetla. To jest tylko taka rzecz zupełnie systemowa. Dodajecie swoje zdjęcie, które chcecie, żeby w takim szkoleniu było i dodajecie tę intensywność bardzo wysoką, niską czy jakąkolwiek inną, czyli to, co wpisywaliście w zakładce o nas. Tutaj, w tej podstawowej pierwszej zakładce, tutaj była intensywność zajęć, nie? Którą się definiowało. I w zajęciach już samych można było wybrać, czy dane zajęcia są właśnie takie, jak sam sobie wpisaliście. Ja mam akurat trzy intensywności, które wybrałem, właśnie bardzo wysoka, średnia i niska, takie nazwałem i tak to wygląda. I tutaj mamy też ustalamy cenę, miasto, adres i to, kiedy to się będzie powtarzało, czy to są zajęcia cykliczne i czy kiedyś ta cykliczność ma się skończyć, bo może być tak, że na przykład robicie zajęcia tylko od wiosny do jesieni, a potem już nie, więc z automatu to może się wyłączyć. Klikamy opublikuj i klikamy zapisz i w takim razie po zapisaniu pojawiają nam się zajęcia tutaj. Jak sobie wejdziecie w takie zajęcia, no to pojawia się to zdjęcie, które wybraliście, ten cały opis, możecie zobaczyć je na mapie, zapisać się też macie przy zajęciach te checkboxy, które definiowaliście sobie wcześniej przy szkoleniach, więc to jest jakby ta sama kwestia.
Zajęcia możecie znaleźć też w tych zakładkach, które są tutaj u góry. Po kliknięciu w taką zakładkę przenosi Was do kalendarza i ten kalendarz wygląda mniej więcej w ten sposób. Mieliśmy zajęcia ustawione na 24, czyli to jest ta ostatnia rubryczka na godzinę 19, więc tutaj w kalendarzu jest o 19. Na stronie Marsz po Zdrowie tych zajęć jest trochę więcej i to wygląda wtedy już w ten sposób. Zobaczcie, tutaj jest też wybierz miejsce, jest kilka miejsc, jest intensywność, którą też definiowaliście wcześniej, no i jest cały kalendarz rozpisany. Korzystanie w ogóle z tych zakładek zajęcia jest o tyle fajne i o tyle istotne, że pozwala waszym członkom waszej grupy być na bieżąco z tym, co się u was dzieje. Zawsze mogą zerknąć i sprawdzić bez zapamiętywania, o której godzinie i gdzie mogą się z wami spotkać.
To była zakładka zajęcia, teraz mamy jeszcze zgłoszenia na zajęcia. Dokładnie to jest to samo, co przy zgłoszeniach na szkolenia, więc tak samo to wygląda. Też dostajecie maila, jak coś się do Was na takie zajęcia zgłosi. Więc to była zakładka zajęcia, teraz przechodzimy do zakładki galeria. Zakładka galeria to jest to, co jest widoczne na stronie waszej dokładnie w tym miejscu. Galeria zdjęć. Ja sobie dodałem dwie galerie zdjęć. Jedna jest z Zakopanego, gdzie byliśmy w górach. Mamy tutaj zdjęcie główne i też jest tekst krótki, tekst długi i jest cała seria zdjęć, które możemy sobie przeklikać i możemy sobie obejrzeć. Więc wszystko tutaj jest. Nie ma żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o ilość zdjęć, ale warto, żeby one nie były jakieś za duże, żeby po prostu się w miarę szybko ładowały. Zatem jeżeli chodzi o samą galerię, no to bierzemy dodaj galerię, czy edytuj w tym wypadku, bo ja już mam, no i dokładnie taki sam edytor jak wcześniej i też dodajesz lub usuwasz zdjęcia, dajesz miejsce eventu, tego gdzie to się działo, gdzie te zdjęcia były zrobione, no i datę, żeby to też było jasne. Jeżeli macie właśnie jakieś szkolenie i zdjęcia ze szkolenia, no to jest świetne miejsce, żeby te zdjęcia też przechowywać. I przy dodaj, usuń zdjęcia, no macie te zdjęcia, które były wrzucone, więc tutaj jakby zarządzacie sobie tym wszystkim. No i jak klikniecie zapisz je, to się wyświetla właśnie w tej formie. Tutaj można też powrócić na stronę. No ja dodałem jeszcze galerię drugą z jakimiś tam innymi obrazkami. Tutaj też widzicie, że zdjęcie główne było troszeczkę większe, więc wypełnia całą stronę, a nie częściowo. I wszystko jest jakby dostępne dla Was. Zatem to była zakładka Galeria. Teraz przechodzimy do zakładki Zespół. Zakładka Zespół to jest to, co widzimy dokładnie w tym miejscu, jak sobie zjedziemy troszeczkę w dół. Tutaj mamy nasz zespół, ja mam dodane dwie osoby, tylko to są ci instruktorzy, którzy widnieją w bazie głównej Nordic Walking Poland, na stronie głównej, tam na dole, gdzie jest mapka. Zatem, żeby dodać osoby do zespołu, po prostu wpisujecie tutaj imię, nazwisko lub miasto. Ja wpiszę sobie Marcin Schulz i On już mi się teraz wyświetla, więc wystarczy, że go zaznaczę, kliknę zapisz i Marcin Schulz już jest tutaj na tej liście. Żeby usunąć, trzeba zaznaczyć checkbox, kliknąć zapisz i wszystko jest w porządku. Zobaczcie, ja go tutaj dodałem i w tym momencie już powinien wyświetlać nam się i się wyświetla w naszym zespole. Dobra, to była zakładka Nasz zespół. Teraz przechodzimy do zakładki Partnerzy. Zakładka Partnerzy. Zakładka Partnerzy jest dla tych grup Nordic Walking, które współpracują z różnymi jednostkami. To jest w tym miejscu, jak zejdziemy sobie na sam dół naszej wizytówki, no to tutaj jest pole partnerzy, klikniemy sobie w to, te ikonki tam są czarno-białe, te obrazki, ale jak już przejdziemy dalej, mamy kolorowe i jak klikniemy dalej w logotyp, to przynosi nas na stronę. Ja kliknąłem Marsz po Zdrowie i strona Marsz po Zdrowie właśnie mi się otworzyła. Zatem, żeby zmienić tych partnerów, przechodzimy sobie czy dodać tych partnerów, tę zakładkę partnerzy i klikamy dodaj partnera. Jak klikniemy dodaj partnera, ja Wam pokażę już na przykładzie, który jest gotowy, to otwiera to się w ten sposób. Czyli dodajemy nazwę partnera. To jest rzecz z jednej strony dla nas organizacyjna, żeby lepiej sobie ułożyć tych partnerów, ale z drugiej strony też jest o tyle istotna, że ona się wyświetla potem w podglądzie, czyli jak jesteśmy w naszych partnerach, najedziemy sobie myszką, tutaj mamy Marsz po Zdrowie, więc to jest to, co wpiszecie w partner name. Dalej mamy obrazek, on działa dokładnie tak samo jak każdy inny w każdym innym polu, czyli wrzucamy go, on automatycznie się kadruje. Możemy też to kadrowanie dostosować. Wpisujemy adres, do którego ma nas przenosić ten logotyp i pozycję. Pozycja pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Chodzi o to, żeby ustalić sobie kolejność. Sprawa jest prosta, klikamy zapisz i w takim razie nam się na naszej stronie na dole to pokazuje. Ja tutaj mam pomidory akurat i właśnie te piłki z roślinkami, ale możecie wstawić jakiekolwiek zdjęcie. Więc to była zakładka partnerzy, została nam ostatnia zakładka newsletter. Zakładka newsletter to jest zakładka, w której zbieramy dane od uczestników, którzy chcą się do nas zapisać na newsletter. Sprawa jest dość prosta, bo na stronie wizytówki, jak zjedziecie sobie na sam dół, tutaj zobaczcie, jest miejsce zapisz się do newslettera i bądź na bieżąco. Ja tutaj wklepałem Michał, wklepałem adres e-mail i jak ktoś kliknie wyślij, no to w takim razie ten e-mail trafi do Was do bazy. Tylko że najpierw e-mail trzeba potwierdzić, więc jak ten e-mail zostanie potwierdzony, on się będzie wyświetlał wtedy już w zakładce newsletter. I tutaj te dane, czyli imię właśnie i e-maila, my możemy sobie wyeksportować, klikamy eksportuj i w tym momencie on nam się zapisuje w formacie CSV, czyli w takiej tabelce, którą jak chcemy odpalić w Excelu, to musimy po prostu zrobić tak, żeby wpisać, żeby było rozdzielenie na kolumny. No i to jest tyle. To jest dość prosta funkcjonalność. Wtedy taką tabelę możemy sobie wgrać do jakiegoś systemu, który robi Wam wysyłki masowe, do jakiegoś Freshmaila, czy Expert Sendera, czy do czegokolwiek innego. No i w ten sposób możecie tym zarządzać. Zatem tak wygląda tworzenie wizytówki grupy. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, coś by Wam nie szło, mielibyście problem z wrzuceniem zdjęcia, wykadrowaniem, dawajcie znać, piszcie na instruktor@nordicwalkingpoland.pl. Będziemy rozwiązywać te problemy na bieżąco. Codziennie ktoś przy tym siedzi, codziennie ktoś stara się odpowiadać na maile, więc w razie czego jesteśmy do Waszej dyspozycji. Dzięki wielkie za to szkolenie, promujcie się, twórzcie swoje wizytówki i widzimy się na imprezach Nordic Walking.